Stacja pierwsza. Jezus powstaje z martwych. Po upływie szabatu, o świcie pierwszego dnia tygodnia, przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. A oto nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi, albowiem anioł pański zstąpił z nieba. Podszedł, odsunął kamień i usiadł na nim. Postać jego jaśniała jak błyskawica, a szaty jego były białe jak śnieg.
Opisy ewangeliczne na temat zmartwychwstania nie są jego opisem. Zresztą podobnie jak w Starym Testamencie nie możemy zobaczyć Jahwe w działaniu, tak w Nowym Testamencie nie mamy opisu samego zmartwychwstania. Żadne oko tego nie zobaczyło, żadne pióro tego nie opisało. A wszystko za sprawą i za radą anioła. Wielce znamienne, ale to właśnie on sprawia, że poszukiwanie ukrzyżowanego prowadzi do odnalezienia zmartwychwstałego. I te słowa. Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Ale to, co ważne, brak ciała Jezusa w grobie nie jest dowodem na zmartwychwstanie, ale jest znakiem. Co więcej, słowa anioła kierowane do niewiast sprawiają, że jest tym kobietom wyznaczone zadanie. Dość osobliwe, że to właśnie kobiety są wyznaczone do tego, aby dać świadectwo o zmartwychwstaniu. Dlaczego? Dlatego, że świadectwo kobiet w ówczesnej tradycji nie miało znaczenia przed żydowskimi sądami. Gdyby zatem opowiadanie o zmartwychwstaniu było wymysłem, to wówczas zarówno ewangeliści bądź inni głosiciele zmartwychwstania zatroszczyliby się o to, aby poszukać i wskazać świadków bardziej wiarygodnych z poszanowaniem tamtego porządku kulturowego czy też prawnego. Tymczasem wszystkie zawarte w Ewangeliach opisy zmartwychwstania właśnie kobiety czynią świadkami pustego grobu oraz orędzia wielkanocnego. Ale to doświadczenie nie może być pozostawione tylko wewnętrznemu, okrytego własnym sercem doświadczeniu. Oto kobiety w słowach anioła dostają także zadanie. Idą. Jak idą? Idą szybko. A jakie odczucia im towarzyszą? Idą z bojaźnią i wielką radością. Bojaźń w tym przypadku jest absolutnie zrozumiała. To psychologiczne doświadczenie należy tłumaczyć faktem wyjątkowości zdarzenia, w którym przychodzi im uczestniczyć. No co tu dużo mówić, nie co dzień uczestniczy się w zmartwychwstaniu. I wielka radość. Radość naprawdę wielka.
Po raz ostatni mowa o wielkiej radości była w kontekście przybycia magów do dziecięcia Jezus w Betlejem. A zatem radość zmartwychwstania jest tak wielka, że może równać się z radością wypływającą z faktu narodzin Jezusa. Zmartwychwstanie, które rodzi radość.
Radość. Odkrywam ją w wielu sytuacjach. W otaczającej mnie przyrodzie, w promieniach słońca, w spotkaniach z przyjaciółmi, w uśmiechu bliskiej osoby, czy w realizowaniu swoich pasji. Kiedyś zadałam sobie pytanie, czy to jest pełnia radości? Czy gdyby w moim życiu zabrakło Jezusa, umiałabym cieszyć się tym wszystkim, co jest wokół mnie, tym wszystkim, co posiadam, tym, kim jestem? Odpowiedź była przecząca. Doświadczyłam w swoim życiu, że pełni radości mogę doświadczyć tylko ze zmartwychwstałym Jezusem. Gdy patrzę na Jego pusty grób, to budzi się właśnie we mnie radość, bo grób Jezusa przypomina mi też o moim grobie. O grobie moich grzechów, smutków, lęków, niepowodzeń, samotności. I z tego grobu to właśnie On, zmartwychwstały Chrystus, uwolnił mnie i będzie uwalniał, gdy tylko się w Nim znajdę i gdy tylko poproszę Jezusa o pomoc. Ta świadomość budzi we mnie radość, największą, jakiej mogę doświadczyć. Radość płynącą z wolności i miłości, jaka jest darem Boga dla mnie. Radość płynącą z Jego obecności. Nie doświadczyłam w swoim życiu większej radości, jak ta, jaką jest radość zmartwychwstania.